Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z Elden Ring Nightreign. Dzisiaj porozmawiamy sobie o postaciach, które mamy. Jest pierwszy dzień tak naprawdę, kiedy Nightreign ma swoją premierę, tak? Dzisiaj wyszło 30 maja i teraz na dzień 30 maja, na dzień, w którym gra pojawiła się na rynku, mamy tych postaci 6. Przejdźmy sobie przez nie wszystkie. Mamy tutaj do wyboru Wilczana, Strażnika, Żelazne Oko, Najeźdźcę, Rekluzę oraz Egzekutora. Lecimy do Najeźdźcy. Jest. Najeźdźca, moi drodzy, to taki bym powiedział chyba barbarzyńca, coś takiego, taki wiking, jakiś taki kurde dzikus, który walczy oczywiście, no... Okej, zaspoilerowałem niestety ultimate'a, bo pomyliłem guziki. Także jego ultimate'em jest totemiczna Stella, ale umówmy się, że tego nie widzieliście, bo ja chciałem tutaj wziąć po prostu brońkę w dwie łapki. On się wydaje być takim gostkiem, który właśnie walczy jakimiś takimi ciężkimi młotami i tak dalej. Pamiętajcie, że grając na mapie możecie podnieść nawet nim tarczę i katanę i też będziecie grać. Ale tutaj jeżeli... No nie wyobrażam sobie na przykład na tym żelaznym oku wziąć jakiś miecz i tarczę i oczekiwać, że on będzie się sprawdzał, tak? Myślę, że on raczej będzie lepszy z łukiem zdecydowanie. Dobrze, hart wojownika nie może być powalony podczas aktywnej umiejętności. Otrzymywanie obrażeń wzmacnia siłę odwetu. Nie można cię powalić w trakcie używania tej umiejętności. Ok, tak to się prezentuje. I tutaj mamy odwet, tak? Ja sobie jeszcze sprawdzę, czy ja dostanę jakiś przelicznik, ale to za chwilę. Na razie zauważcie, że który ja mam poziom? 15, teraz chcę mieć pierwszy. Na pierwszym poziomie chłop ma 260 zdrowia, 60 energii, coś takiego. Czyli tak powiedzmy ok. Natomiast na 15 1200. Całkiem solidnie i sporo nawet energii. Także gościu, pomimo tego, że no nie wygląda tutaj, żeby miał na sobie jakieś nie wiadomo jak potężne sprzęty, jeżeli chodzi o zbroję, to rusza się bardzo sprawnie, nie jest jakiś mega ociężały.
Pomimo tego wielkiego topora i tak dalej. No i przy tym ma całkiem sporo życia, także spoko. No i co? Nie pozostaje nam nic innego, jak przetestować sobie odwet, czyli przyjmij postawę do ataku i energicznie przyłóż wrogowi. Dobra, sprawdźmy na sucho. Czyli taki sieknięcie po prostu potężne piąchą. Zobaczcie, on to robi piąchą. Czyli tutaj raczej obrażenia od broni nie będą miały wpływu. Zobaczmy. Ok, tupnięcie stówę i odwet 400, ty, on 500 zadał o tak o, z palcem, nie powiem gdzie. A zobaczmy, czy jak dostanę obrażenia, czy on mi tutaj będzie więcej zadawał? Tam coś było takiego. A, stop, dobra, wiem już, o co chodzi. Przepraszam bardzo, bo ja się tutaj nim tak zachwycam, ale on jest na 15. Weźmy na przykład, żeby nam się punkty zdrowia szybko nie regenerowały. I teraz ja chcę zobaczyć, czy on im ma mniej życia, tym lepiej bije, czy coś? Zobaczmy. 34, 133. No to jest jakby 160 obrażeń, więc wciąż całkiem solidnie. Zobaczę, jak będę miał mniej życia. Dobra, mam mniej? Nie, tyle samo. Co tam, kurde, było napisane? Otrzymywane obrażenia wzmacnia siłę odwetu. No jakby, kurde, niekoniecznie się z tym zgadzam, bo mam mniej życia, a biję tak samo mocno. Chyba że, nie wiem, w trakcie atakowania? Nie mam pojęcia. No ale okej. No i totemiczna stela, no to tutaj już zaspoilerowałem wam tego ultimate'a. Wbij klin grabarza w ziemię, aby przywołać gigantyczny nagrobek. I tutaj warto też zauważyć jedną rzecz, ale to za chwilę.
237 i tutaj możemy sobie zeskoczyć z tego totemu i przywalić przeciwnikowi, ale tutaj zobaczcie, że teraz ja mam na sobie status, zwiększa siłę ataku, widzicie? I to jest status, który daje mi ten totem. Przez to, że ja mam ten totem dookoła, to już moja siła ataku jest zwiększona. Więc będę automatycznie bił mocniej, tak? I już mi się ten skończył totem i możemy przyzwać kolejny. I właśnie tutaj no, stoimy na tym totemie, więc jakby bossy nas nie ruszają, moby nas nie ruszają. Podejrzewam, że jak ja to zrobię, to tutaj też moi kumple z drużyny mogą sobie stanąć na tym totemie obok mnie, więc jak jesteśmy w kryzysowej sytuacji, to możemy sobie tutaj na tym totemie się po prostu schronić przed bossem, czy tam przed jakimś mobkiem. I później wszyscy z wyskoku możemy zrobić wjazd na przykład właśnie na jakiegoś bossa. I to też robi obrażenia 240 w momencie, kiedy się pojawia. Natomiast teraz wpadamy sobie na 15 poziom. Czekamy, aż ten totem zejdzie, żeby nam nie zaburzał statystyk. Odwet już sobie zaspoilerowaliśmy, tak? Jak tupie, to robi stówkę. Czekajcie, jeszcze niech zejdzie za mnie jeszcze ten bufik. No złaś, dobra. I teraz cyk. Oj. Nie ten guzik znowu. Tak, stówka i 400. Także jest moc. Zobaczmy jak ultimate. No ultimate 5 stówek, tak? Także też całkiem solidnie. No dobra, mamy tego najeźdźcę. Także moi drodzy, tak się prezentują wszystkie te postaci. Już nie chcę przedłużać, bo i tak ten odcinek jest dosyć długi, ale wydaje mi się, że ten test był też dosyć rzetelny. Na podstawie tego testu myślę, że już możecie mniej więcej gdzieś tam wiedzieć, czego się spodziewać w razie levelowania tych postaci. Oczywiście dużo też zależy od tego, jakie znajdziecie bronie, jakie znajdziecie przedmioty używalne, czy trafią wam się jakieś fajne przedmioty, czy nie, bo każdy run jest inny, tak? To jest roguelike, więc tutaj wszystko będzie losowe, także miejcie to też na uwadze, ale jakby umiejętności postaci będą te same i to, co ta postać nosi, jeżeli chodzi o zbroję, to też będzie to samo.
Także moi drodzy, tutaj patrząc przez pryzmat tego, jak się tutaj te postaci zachowują, co potrafią i tak dalej, to myślę, że ja tutaj bym szedł mniej więcej w taki skład, który miałby w sobie oczywiście najlepiej depsa, tanka oraz jakiegoś range depsa albo jakiegoś takiego wspierającego gościa typu właśnie kapłan do leczenia czy coś takiego, ale tutaj żadnego kapłana nie mam, więc ja bym tutaj raczej szedł po prostu w takiego zwykłego depsa, melee, w depsa takiego range'owego, czyli właśnie albo rekluza, albo żelazne oko i jakiś tank. No jeżeli chodzi o tanków, no to tutaj albo strażnik, albo najeźdźca. Wydaje mi się, że najeźdźca ma tą chyba zaletę, że ma ten totem, na którym możemy sobie zawsze stanąć i troszkę odpocząć, zregenerować się i tak dalej. Zastanawiam się jeszcze, co w sytuacji, jak na przykład nasz kumpel padnie na kolana i możemy go podnieść i wtedy użyjemy totemu. To czy podniesie też postać kumpla na ten totem i tam będziemy mogli go wskrzesić. Jak się tak da, no to jakby dla mnie perfekcyjnym połączeniem, tak mi się przynajmniej na tą chwilę wydaje, powinno być egzekutor, żelazne oko i najeźdźca. Myślę, że tutaj obrażenia, które byśmy robili, dystansowe i tak dalej, zamiana w bestię, no po prostu cudawianki, no to myślę, że tutaj to by było naprawdę, naprawdę fajne połączenie, te trzy postaci. Ja natomiast pozostawiam to Wam, wybierajcie jak chcecie, rozwijajcie jak chcecie, koniecznie podzielcie się, czy to na Discordzie, czy w komentarzach waszymi wrażeniami z rozgrywki. Jeżeli gracie, szukacie ludzi do gry, zapraszam na Discorda, tam możemy się dobierać w ekipy i sobie wspólnie ogrywać ten tytuł. Tyle ode mnie, mam nadzieję, że wyczerpałem temat postaci i ich umiejętności. Moi drodzy, zapraszam Was na Discorda, zapraszam na kolejne materiały z tej gry i innych gier, a tymczasem pozdrawiam serdecznie i do następnego.